Jest poniedziałek, 23 marca, minęła godzina 21:40. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda, przed nami wieczór z grami Lotto. Drodzy Państwo, szczególnie ważna jest teraz troska o zdrowie swoje i najbliższych, dlatego nie wychodźmy z domu, jeśli nie ma takiej potrzeby, a zostając w domu nadal można grać w gry Lotto. Wystarczy dostęp do internetu. Na stronie internetowej lotto.pl znajdą Państwo krótkie materiały filmowe o tym, jak grać online w swoje ulubione gry. Dodam, że w ten sposób gra już ponad 300 tysięcy osób i każdego dnia jest ich więcej. A do jutra mają Państwo czas na wytypowanie swoich szczęśliwych liczb w Lotto. W jutrzejszym losowaniu Lotto będzie można wygrać nawet 13 milionów złotych. Szóstkę w Lotto można wytypować samemu albo zagrać na chybił trafił. W Lotto zagrają Państwo przez stronę lotto.pl oraz aplikację Lotto na telefonie. Powodzenia! Miło mi poinformować, że we wczorajszym losowaniu Multi Multi w Elblągu padła wygrana warta 300 tysięcy złotych. Gratuluję i przypominam, że do środy wszystkie wygrane w Multi Multi przy typowaniu 8 liczb są większe aż o 50%. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 20 liczb. A oto wylosowane liczby. 2, 61, 65, 57, 32, 10, 1, 74, 45, 34, 8, 59, 75, 66, 70, 51, 28, 50, 42, 47, a liczba 47 jest plusem. Pojedynczy zakład Mini Lotto kosztuje tylko złotówkę i 50 groszy, a daje możliwość zdobycia nawet 400 tysięcy złotych. Zapraszam na Mini Lotto.
W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb. A oto wylosowane liczby. 26, 24, 10, 5, 21. W super szansie można wygrać aż 2 miliony złotych. Żeby cieszyć się taką wygraną, trzeba trafić wszystkie cyfry w siedmiocyfrowym wcześniej aktywowanym numerze. Koszt aktywacji to tylko 2 zł, a oto numer super szansy. 1, 0, 4, 1, 3, 9, 1. Gratuluję wygranych. Przed nami losowanie 12 liczb w kaskadzie. Żeby grać o 250 tysięcy złotych, nie trzeba wychodzić z domu. Wystarczy internet i dostęp do strony lotto.pl lub aplikacja mobilna. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 12 liczb. A oto wylosowane liczby. 13, 19, 20, 17, 2, 10, 16, 24, 9, 5, 21, 11. Aby wygrać niewyobrażalne pieniądze w Eurojackpot, trzeba celnie wytypować 5 liczb z 50 i 2 z 10. W najbliższym piątkowym losowaniu najwyższa wygrana może wynieść aż 395 milionów złotych. Zachęcam do gry w Eurojackpot. Przypominam również, że w Eurojackpot można grać przez internet dzięki stronie internetowej lotto.pl oraz aplikacji Lotto w telefonie. Powodzenia! A w Ekstrapensji każdy sam decyduje, o jaką wypłatę chce grać. Na przykład decydując się na grę za pięciokrotną stawkę, można wygrać 25 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie.
Oto wylosowane liczby. 11, 30, 10, 32, 20. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest liczba 2. Dopłacając złotówkę do zakładu Ekstra Pensji, biorą Państwo udział w losowaniu Ekstra Premii, w której można wygrać jednorazowo 100 tysięcy złotych. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. A oto wylosowane liczby. 7, 8, 18, 20, 13. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapremii jest liczba 4. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na stronie internetowej lotto.pl. Jeszcze raz namawiam do niewychodzenia z domów i grania w gry Lotto przez internet. Na stronie lotto.pl znajdą Państwo wszystkie potrzebne informacje o tym, jak grać w gry Lotto online. Kolejne losowania już jutro o godzinie 14, na które serdecznie zapraszam. W imieniu Agaty Jasińskiej życzę spokojnej nocy. Dobranoc.
Wygrałem!
Witamy w świecie Eurojackpot.
Marzę o kosmicznych wakacjach.
W hotelu? Z widokiem na ziemię? Z ukochaną.
Marzenia spełniają się bardziej. Eurojackpot teraz do wygrania 395 milionów złotych.
5000 miesięcznie przez 20 lat.
Tak, co miesiąc.
I co ja zrobię z takimi pieniędzmi?
Poleci pan na wczasy.
Ja nie lubię latać.
Zmieni samochód?
Nie mam prawa jazdy.
Kupi pan coś żonie?
Nie mam żony.
No to niech się pan ożeni.
Ekstra Pensja 5000 zł miesięcznie przez 20 lat. Graj w punktach Lotto.
Piękny jest świat.
Kiedy masz 20 lat ekstra pensji.
Nie pozwól, by ktoś zgarnął twoje marzenia. Zagraj w Lotto. Lotto. Wszystko przed tobą.